Temat dla Murzyna 500 plus.
Patrz! Robi dzieci nałogowo i w tym jest jeden haczyk, bo skurwiel nie chce iść do pracy! Proste! I tak wypluwam te wersy, bo jest pasożytem, jak Fernet Kiepski. Yo, ogólnie lecę tutaj z wersem, ma 4 dzieci i w sumie niezłą pensję! Dobra, ej, wejdę tu znów! To masz kurwa dzisiaj znowu 500 plus! Nieważne, ma dzieci w sumie to jest jasne! Nic dziwnego, że wszystkie są z downem! Dobra, ja tu tak wpadam w bit, ma dzieci z downem, jaki ojciec, taki syn! Proste! Ej, lecę tu pomału, bo twoje dzieci są jak kurwa Maciek z klanu! Yo, ogólnie, przy mnie zamknij mordę, jak patrzę na ciebie, to łapię za śrubokręt! Proste! Ej, unikam w pętlach, łapię za śrubokręt, bo coś wkręca!
5.
Yo, ogólnie, cisnę te wersy, ale od pierdolu dzisiaj się nie wykręci!
Yeah. Helikopter w ogniu.
Yo, helikopter, helikopter, zombel! Murzyn, kurwa, dzisiaj rozpierdolę cię jak gospel! Yo, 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 jadę ziomy! Dzisiaj będę popierdolony! Mam dzieci z downem, kiedy jadę w beat! Nie martw się, synku, nie jesteś taki zły! Jestem lepszy, a kiedy wchodzę, rzucam wersy i ja tu sobie jadę, rzucam zajebiste wersy! 500 plus, ta ustawa nie przeszła w Nigerii! Jadę o tym! Murzyn mi mówi, że nie chodzę do roboty! Ja pierdolę! To paradoks! A kiedy wchodzę, jesteś lamą! Tyle razy cię rozjebałem, dzisiaj nie ma zachodu! Jaki mam z tobą bilans? 500 do przodu? Jadę dzisiaj, wiesz, że wchodzę, mam cię kurwa misia i to jest proste!
5.
Jadę kurwa spontan! Murzyn dobry, murzyn dobry, taka kiełbasa wyborcza.
Yo, yo. Ile razy mnie rozjebał, no w sumie to jest śmieszne. Patrząc na ciebie to największe osiągnięcie. Proste, ja tu tak wpadam na bity i masz w końcu co se kurwa wpisać do CV. Dobra, i w sumie to jest jasne, z takim CV lamusie raczej pracy nie znajdziesz. Świrujesz gospela, wiesz, tak tu banglam, a nie mówiłem kurwa, ten typ ma downa, cokolwiek. Helikopter wersem tu cisnę, lamusie, możesz co najwyżej kręcić śmigłem. Dobra, i nie każdy to sprawdzi, masz przejebane jak Amerykanie w Somalii. Yo, ogólnie, wpadam w ten beat, jestem kurwa murzynem, a kim jesteś ty? Proste, i grana jest tu braga, jestem murzyn, lamusie, nie muszę się przedstawiać.
Zmiana!
Yo, jadę z rapem! Ty jesteś murzynem, a ja mam pracę, <laughs> ja pierdolę. Jak jadę, kurwy, sprawdzaj! Mówisz coś, że mam zespół Downa i kiedy jadę sobie cisnę z rapem. Siema, jestem Maciek, rzucam wersy, nawet z Downem jestem lepszy! Jadę, kurwa, wersy, przegrasz! Wersy, przegrałbyś nawet, kurwa, z chorymi dziećmi, yo! Yo! I kiedy jadę, kurwa, jadę te ciotki, 5! Nie zbił piątki! Ja pierdolę na fiskop, nie zbił piątki, od dzisiaj będę rasistą! Kurwa, jak tak można?
Zmiana!
Kiedy ludzę sobie punchline, dobra!
Zmiana.
Yo, on ma pracę z downem, jadę na pętlach. No szkoda kurwa, że to dzwonnik z Notre Dame. Proste, wiesz i to jest brutalne stilo. Tobie Bober dzisiaj kurwa wszystkie dzwony biją. Yo, ogólne i tak cię cisnę człowieku. Dziś mu dzwony biją. Stanisław Grzesiuk, proste. Murzyn tutaj wpada na te bity. Odjebał cię kurwa prawdziwy syn ulicy. Yo, ogólnie kiedy wersem tak cisnę, lamusie jak Grzesiuk, masz tylko delirkę. Proste, wiesz i to jest brutalny chłopak. Mam honor, boso, ale w ostrogach.
Zmiana.
W ostrogach, tłuku! W ostrogach, bo kurwa nie masz butów, yo! I jak tu jadę, tak to zrobię! Pierwsze co zrobił murzyn na scenie, rzucił się na wodę. Yo! Yo, jadę ziomuś! Twoja woda, bo bym se wziął do domu, yo! Jak tu jadę, sprawdzaj, jadę tutaj kmina! Mam pracę, odpierdalać murzyna! Yo, jadę ciągle w pętlę, dobrze baby, bo to robię kurwa konsekwentnie, yo! To jest proste, nacieram na teraz macie Bobera, dwójki, zastąpiłem GML-a, yo! I to jest proste, jak jadę, chłopak!
5.
Białystok już mnie kurwa kocha i to jest proste, jak tu jadę sobie na Braga, tak odpowiadam! Kurwa, muszę coś dodawać.
Koniec gry.
Bober wygrywa tę walkę!
Freestyle TV Player.